Różne sposoby rozwiązania tego. Proszę Państwa, ja w Mieszkowicach taki prosty sposób stosowałem. Po prostu kilkanaście tysięcy w roku przeznaczaliśmy na dodatkowe płatne służby piesze, które teraz też są. I policjanci, którzy mają wolne, a mają policjanci sporo wolnego, ponieważ ten czas pracy ich taki jest dosyć ruchomy i między służbami. I policjanci za 150 zł za dniówkę dodatkowo sobie po prostu dorabiają, chodzą sobie. To nie są takie duże pieniądze, prawda? 300 zł za 8-godzinny dwuosobowy patrol. No Państwo byście byli bardziej bezpieczni, gdyby tacy policjanci tutaj przyjechali, załóżmy, nie wiem, dwa razy w tygodniu i wieczorem trochę pochodzili po Smolnicy, pozaglądali, co się dzieje. Bo ja wiem, że z tym jest różnie w różnych okresach, zwłaszcza teraz, kiedy się nasilił się ten okres jesienny, kiedy jest coraz bardziej ciemno. Proszę Państwa, kontynuacja budowy sieci kanalizacji sanitarnej we wsiach. Ja wiem, że Państwo nie mają kanalizacji, obie wsie sąsiednie, te z gminy Mieszkowice mają i Troszyn ma, i Zielinie niedawno, kilka lat temu tą kanalizację wybudowali. Ja wiem, że kanalizacja to jest coś takiego, czego niektórzy chcą i potrzebują, inni tak niekoniecznie, bo w tej chwili no różnie to bywa z tymi szambami. Jedni wywożą, inni nie wywożą. Służby czy burmistrz kontroluje albo nie, bo jeżeli kontroluje i wydaje decyzję o tych podwyższonych opłatach, no to jest wtedy niedobrym burmistrzem i trudno się tak konfliktować ze swoimi wyborcami. Ale z drugiej strony Państwo wiedzą, że trudno żyć i mieszkać, kiedy zresztą Państwo też te domy budują, szamba jakieś trzeba kombinować, inne rzeczy. Chociaż wiem, że z drugiej strony, no jak będzie ta kanalizacja i byłaby ta kanalizacja, no to trzeba niestety, ale płacić za nią więcej niż wcześniej i one zostały zdewastowane, no bo jak się nie grzeje, no to się dewastuje i tak.
Tu jest czym napalić, tylko ktoś nie napalił.
Ja rozumiem, ale mi chodzi o to, że
Tak.
ale mi chodzi o to, że powinna być utrzymywana taka stała temperatura w pomieszczeniu bez względu na to, czy Państwo tu siedzicie, czy nie. O to chodzi, tak jak w domu, bo jeżeli nie, to patrzmy na te regliki, prawda, to pęka i tak się dzieje. Pani Bondos wie, tam obsługuje w Zielinie, wie, że wszędzie te gazy i to wszystko huczy na okrągło i po prostu trudno, czy po prostu jest to nieracjonalne, żeby zaoszczędzić na ogrzewaniu w sezonie 5 tysięcy 6, a po 5 latach świetlicę znowu remontować za 300 tysięcy.
Nie, bo nam się daje pieniądze do kościoła, a na świetlicę.
No komu to jest potrzebne? No to jest niemądre po prostu. Są te grzejniki, widzę, elektryczne, nie wiem, czy one są włączone, czy nie. Dla mnie one powinny być włączone i ustawione na jakąś tam temperaturę 12 stopni czy 15 <clears throat> i tak powinno być, bo inaczej to nie ma sensu. No proszę Państwa, jak Państwo zbudują sobie dom i w nim nie palą, tylko w jednym pokoju siedzą, to po kiego, przepraszam za kolokwializm, diabła, no budować te 5 pokoi, jak się siedzi w jednym.
Proszę Państwa, rozwój szybkiego internetu w gminie, no to jest coś dla młodych, bezprzewodowe punkty dostępowe, hotspoty. To są takie propozycje dla młodych. W tej chwili akurat tak się składa, że jest budowana sieć światłowodowa w gminie. Wiem, że coraz bardziej ten pułap wiekowy się podnosi korzystania z tego internetu i to jest również bardzo potrzebne. Proszę Państwa, i jeszcze trzy punkty dotyczące miasta, ale i pośrednio również państwa. Chcemy uporządkować rynek w Dębnie. Chcemy również wdrożyć rozwiązania organizacyjne prawne zapobiegające podwyżkom opłat za dostawy ciepła w Dębnie. Chodzi o dębnowską ciepłownię, to Państwa może mniej interesuje, ale problem jest, ponieważ ciepłownia została przekazana spółce z Opola, która w tej chwili eksploatuje tę ciepłownię i podwyższa stawki. Stąd po prostu jest pilna potrzeba, skoro Kostrzyn jest ogrzewany gazem, Gorzów jest ogrzewany dębnowskim gazem, a w Dębnie palą węglem. No jest to po prostu nieporozumienie i trzeba doprowadzić ten temat w wyniku jakichś tam dłuższych negocjacji, bo nie da się od razu. Mamy bardzo dobre i bezpośrednie kontakty z dyrekcją tutaj kopalni i trzeba doprowadzić temat do jakiegoś szczęśliwego finału po to, żeby dużo nie płacić. Proszę Państwa, to są takie główne tezy naszego programu. Oczywiście, jeżeli chodzi o oświatę, to również kontynuowanie nakładów na oświatę. Marzy nam się, że wyposażymy szkoły w nowoczesne pomoce dydaktyczne, e-tablice, gdzie dzieciaki po prostu są naprawdę zainteresowane wówczas lekcjami, ponieważ siedzą sobie przy komputerach, tam im się wyświetla, wpisują zadania, poprawiają błędy. Jest to rzecz doskonała, 20 tysięcy kosztuje i myślę, że bardzo szybko do każdej szkoły przynajmniej taką jedną tablicę byśmy wprowadzili. Proszę Państwa, ja sobie na ulotkach napisałem człowiek z pomysłami, tak trochę w sposób zarozumiały, ale myślę sobie, że kilka pomysłów w życiu miałem dla gmin, chociażby taka gazyfikacja Zielina ostatnio. Proszę Państwa, zakłady gazownicze nigdy nie chciały gazyfikacji robić, ponieważ Państwo wiedzą, ja wiem, kiedy byłem radnym bodajże około 2000 roku, tutaj był dołączony gaz, długo, długo się nikt nie przyłączał, czy bardzo niewielu z Państwa, nie wiem jaki dzisiaj jest stan, ale sądzę, że jest już dużo i się Państwo przekonaliście, bo gaz wbrew pozorom nie jest takim bardzo drogim nośnikiem ciepła, o ile się przygotuje budynek odpowiednio do ogrzewania gazem. I dlatego sobie napisałem człowiek z pomysłami, ponieważ wybudowaliśmy gazociąg w Zielinie.
Ten gazociąg sprzedaliśmy bardzo szybko dla zakładów gazowniczych. Oni nie chcieli budować gazociągów. W tej chwili jest przygotowana inwestycja w Troszynie, kolejna. Nie chcieli budować gazociągów, dlatego my zaproponowaliśmy taki układ, że my wybudujemy, weźmiemy pożyczkę z Wojewódzkiego Funduszu Pracy, przepraszam, Ochrony Środowiska. Ta pożyczka jest umarzalna 30% zawsze i zaproponowaliśmy tak. Znaczy ja to zaproponowałem, tak wpadłem na taki pomysł, że my wybudujemy gazociąg i sprzedamy za cenę po umorzeniu, czyli 30% niżej. I wtedy zakłady gazownicze zaczęły myśleć, aha, no w takiej sytuacji to chyba nam się to będzie opłacało, bo kupimy coś taniej, gmina na tym nie straci, ludzie będą mieli gaz. Tylko załatwiliśmy to jeszcze dość dobrze w ten sposób, że byli zwolnieni z opłaty przyłączeniowej. Jeżeli się przyłączą, tam chyba było 16 czy 18 miesięcy, to nie będą płacić opłaty przyłączeniowej. Dlatego piszę o tym, że jestem człowiekiem z pomysłami, bo wiele takich rzeczy zrobiliśmy. Proszę Państwa, gmina, odnoszę się do mojej poprzedniej pracy, bo muszę. Gmina Mieszkowice nie jest bogatą gminą, tak jak Dębno, ale tam się dość sporo rzeczy udało. Typu przykładami, działaniami i punktem widzenia, jaki ja widzę, chcę do siebie Państwa przekonać i prosić o głosowanie. Ale tak, jeżeli nie zostanę tym burmistrzem, nic się nie dzieje, nabyłem się już nim, więc po prostu doświadczenia mam, zostanie mi to już do końca życia. Jeżeli zostanę, proszę bardzo, mam nadzieję, że się w tak miłym gronie będziemy.
A ja mam pytanko, czy mógłby pan rozwinąć punkt bazaru w Dębnie? Bo to mnie interesuje.
Proszę Panią, punkt być może te alejki. I powiem Pani tak, że 3 tygodnie temu ogłosiliśmy nasz program wyborczy. A propos bazaru była cisza, nikt niczego nie oferował. Powiem Pani tak, że 4 listopada była sesja i został uchwalony wieloletni plan inwestycyjny gminy Dębno przez obecnego burmistrza, obecne władze. Patrzę do tego planu, patrzę, poprawa estetyki bazaru na rok przyszły 400 tysięcy nagle się zrobiło. Bazaru targowiska, więc nikt go nie będzie tam przenosił, nikt takich planów po prostu nie ma. Ja wiem, że kupcy mamy wielu przyjaciół wśród place, nowy projekt się przygotowuje i w ten sposób po prostu targowisko tam ma funkcjonować.
To znaczy się nowy plac, to gdzie jeszcze ten nowy plac?
No tam, proszę Panią, no trzeba przesunąć te kioski, zrobić place, lepsze dojścia, przecież w tej chwili tam jest taki miszmasz, bałagan, jeżeli chodzi o te wszystkie stoiska, inne rzeczy.
No to piętrowe.
Ja mówię tak, ale ja Pani konkretnie nie powiem.
No panie, ale to piętrowe pan myśli to zrobi?
Cicho, bo ja jestem
No to jak? Jednych.
podjąć współpracę z handlowcami celem poprawy warunków pracy i estetyki na targowisku miejskim. To się tak nie robi, że ja wezmę wizualizację w komputerze, zrobię i przyjadę do kupców, słuchajcie, tak będzie, nie?
Tego się nie robi, po prostu jest wizja, ogłasza się przetarg czy konkurs na koncepcję, pojawia się kilka koncepcji, siadamy z kupcami, dyskutujemy, co wybrać, jak wybrać, co byłoby najlepsze, jakby to najlepiej wyglądało. I tyle. I to wszyscy wiemy, że to trzeba w najbliższym czasie zrobić i po prostu i chcemy to zrobić. Ale tak jak pani mówiłem, okazuje się, że nagle
Nie ma wzięcia takie jak melioracji przeprowadzenie. Nie ma tyle zboża, co tego roku zostało, a zostanie jeszcze więcej. A Laskowik w kabarecie powiedział w Poznaniu, że tego roku rolnicy mogli uprawiać ryż. I tak chyba do tego dojdzie, bo będzie coraz więcej pola zostawiać. I żaden burmistrz od czasów powojennych, czy jeszcze był przewodniczący Gromadzkiej Rady, czy kto, nikt nie podjął się konserwacji melioracji.
proszę pana, może nikt się...
I pola wszystkie tak są zalane, że coraz będzie więcej pól wyłączanych z produkcji.
Tak, to jest problem, ja ten problem znam, bo ostatnio był dyrektor Wojewódzkiego Zarządu Melioracji, pan Powęs, zresztą mój stary znajomy, na te tematy rozmawialiśmy. Proszę Państwa, tylko problem jest inny, że te wszystkie cieki melioracyjne, Państwo wiedzą, że są podzielone na podstawowe, szczegółowe i inne. I tak naprawdę na samych polach, jeżeli nie ma jakiegoś cieku, rzeki i tak dalej, to obowiązek melioracji należy do rolnika. Ale są
Ale jest u nas, są po kolei wszędzie jeziorka są, tylko trzeba czyścić.
ja wiem, tak, ale są na to rozwiązania, no są te spółki robiła. Trudno nam wpisywać do takiego programu wyborczego 60 punktów. Zapewniam Państwa, nikt by go nie przeczytał. Nie? Więc się przedstawia rzeczy jak gdyby najbardziej istotne z tego typu programu. Natomiast melioracja owszem. Nie wiem, jak przebiega tutaj melioracja, jak działają spółki wodne.
Żadna.
My mamy tam w tej chwili przy pomocy pana Paczkowskiego bodajże kandydata też do sejmiku, mamy tam zagwarantowane pieniądze. Ostatnio był dyrektor Powęs, jest 3 miliony niewykorzystane na meliorację. My je wykorzystujemy. Tam Zielony Potok ciągle mi robią, Kurzyce robią i tak dalej. Nie wiem, proszę Państwa, to muszą Państwo, to o tych sprawach, jeżeli Państwo mnie wybiorą, to możemy rozmawiać, bo muszę ten temat poznać. Ja Państwu mówiłem, że trudno mi jest z Państwem rozmawiać, obiecywać, bo i odpowiadać na szczegółowe pytania, bo ja znam budżet, bo na tym się znam, znam rozwiązania, znam plany. Oczywiście znam się również na melioracjach, na innych rzeczach, ale po prostu mnie tu nie było. Ja nie wiem, jak to funkcjonowało. Natomiast są możliwości, bez dwóch zdań, nawet ze środków unijnych, niektóre spółki wodne pozyskują dość duże pieniądze na tego typu.